Hejka i dzień dobry rano wszystkim. E, Dzisiaj, dzisiaj jest piątek, piątello, mm, więc wezmę sobie jakimiś dwoma kawałkami. E, Pierwszy to będzie taki troszkę wyjaśniający odnośnie ostatniego kawału tam z tą najmniejszą rzeczą Jasia, nie? A drugi, drugi, no, drugi będzie taki, no bo piątek, weekend, weekendzik się zaczyna i co niektórzy też będą jechać o na przykład na ryby, nie? O, sobie odpocząć, to, to, to też taki będzie kawał. No a dzisiaj, nawiązując do, do, do wczorajszego, no to będzie też o Jasiu. Dowiemy się między innymi, dlaczego to coś najmniejsze to była noga. <laughs> No i tak, Jasiu, Jasiu chciał się ożenić z dziewczyną. No i poszedł do tej dziewczyny i mówi, wiesz co, skarbie, ja chciałbym się z tobą e, ożenić, nie? Ona taka zniesmaczona mówi, no ale jak, z Jasiem mam się hajtnąć? Mówię, hmm. Wiesz co, Jasiu, jak spełnisz moje trzy życzenia, to ja się z tobą ożenię. No dobrze, Jasiu kocha Jasiu, Jasiu się, się, się o, o, ożeni. Jasiu zrobi wszystko. No dobra, no to jakie jest twoje pierwsze życzenie, kochanie? No wiesz, Jasiu, jak chcesz ze mną mieszkać i się ze mną hajtnąć, no to musisz mi wybudować piękną willę. Jasiu kocha, Jasiu wybuduje willę. Minął pewien czas, pyk, willa stoi. Jasiu przychodzi, Jasiu kocha, Jasiu wybudował willę. Ona taka zdziwiona, wow. Mówi, no dobra, no ale jak, jak jest willa, no, no to, to drugie życzenie to, to, to ja chcę mieć przed willą basen i jakieś super auto. Jasiu kocha, Jasiu wybuduje basen i, i kupi auto. No i jak powiedział, tak zrobił. Po chwili znowu przylatuje i mówi, Jasiu kocha, Jasiu wybudował basen i kupił auto. Ona taka zdziwiona patrzy, mówi, no to nie może. Ja się będę musiała z nim hajtnąć. Boże, co tu robić? Muszę coś wymyśleć, że, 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 żeby nie spełnił tego życzenia trzeciego. Wiesz co, Jasiu? No ale jak będziemy już razem, to, to żebyś, żebyśmy się mogli kochać, to ty musisz mieć członka półtora metrowego. Jasiu tak myśli, myśli. Wiesz co, kochanie? Jasiu kocha, Jasiu skróci o pół metra. <laughs> No to tak to, tak to, kochani, nawiązując do wczorajszego, dlatego włożył nogę w wiadro. <laughs> O, a drugi, drugi o tych rybach. Weekendzik się zaczyna, także sam bym poszedł na, na ryby, pomoczył kija, nie? No ale, ale tak. E, <laughs> muszę się, muszę się czymś innym zająć. E, rybak, rybak e, złapał złotą rybkę. No a ta złota rybka mówi: rybko, rybaku, rybaku, wypuść mnie, to spełnię twoje trzy życzenia. On mówi: wow, trzy życzenia? No to super. Ale, ale wiesz co? Bo ja jestem taka nietypowa złota rybka. Ja, jak wiesz, ja, jak, jak ja spełnię two, to, tobie życzenie, to sąsiad będzie miał tego dwa razy więcej. No to tak myślę, jak będę miał co chcę, to, to co mnie interesuje tam, co tam sąsiad będzie miał. Pff, jasne, biorę. No to dobra, jakie jest twoje pierwsze życzenie, rybaku? No, chcę mieć, chcę mieć piękny dom z basenem. No to pstryk. Przychodzi rybak do, do domu, patrzy. A tam piękna willa z basenem, wow. Ale zagląda przez płot, patrzy, a u sąsiada dwie takie, jeszcze lepsze, jeszcze więcej basenów, nie? Mówi, o kurka. Hmm. Ale mówi, a tam. Ale wiesz co, złota rybko, teraz jak taką willę mam, no to potrzebowałbym jakąś służbę, nie? Tak, no bo to, to tak, tak kiepsko, taki piękny dom i służby nie ma. To chcę mieć służbę, nie? No i pyk. I za chwilę patrzę, a tutaj już usługują, już przychodzi y, służąca, już, już się pyta, co zrobić, tego, kawkę, herbatkę. Zadowolony, super, nie? No ale tak patrzy przez to okno tam do, do sąsiada, a tam normalnie dwa razy więcej służby, same dupeczki, w normalnie w takich strojach, miniówki, wszystko takie normalnie top. Tak mu gul chodził, tak mu chodził gul. Mówi, kurde, ty, no to tak, to, to już nie może być, nie? To, to już przesada. No i myśli, myśli, co by tutaj wymyślić, żeby tego sąsiada stegować, nie? I tak myśli, myśli. Wiesz co, złota rybko, mam trzecie życzenie. Chcę, żeby uschło mi jedno jajo. No a sąsiadowi uschły dwa. <laughs> No to tak to, kochani. Więc jak będziecie na tych rybach, to uważajcie, żeby na te złote rybki, kuźwa mać. <laughs> Pozdrawiam. Uszanowanko, miłego dzionka życzę. Hejka.